Witajcie kochani. Dzisiaj tematem filmu jest taka vintage'owa deseczka z zajączkową damą. Zapraszam do oglądania. Deskę pomalowałam bejcą w kolorze trufla, ale tak naprawdę każda bejca w brązowym odcieniu się sprawdzi. Po wyschnięciu bejcy, ale przed zabezpieczeniem pracy lakierem, bardzo mocno pobieliłam deseczkę. Następnie miejsce, w którym będzie przyklejony papier ryżowy, pomalowałam na biało farbą akrylową. Deska ozdobiona będzie papierem ryżowym i ja przyklejam go w ten sposób, że najpierw smaruję deskę klejem do decoupage, następnie układam na niej papier i kolejny raz smaruję od góry klejem, szczególny nacisk kładąc na brzegi deseczki, aby ten papier nie odklejał się i nie miał tendencji do podnoszenia. Tutaj widzicie, że miejsce, w którym papier nachodzi na uchwyt, po prostu poszarpałam, dlatego że łatwiej jest ukryć, wtopić w tło właśnie taki poszarpany papier niż proste cięcie nożyczkami. Papier, który wystaje poza deskę, usuwam papierem ściernym. Całą pracę zabezpieczam lakierem. Na uchwycie deseczki domalowuję tło i tutaj mam farbę brązową, beżową i białą i nakładam te farby gąbeczką.
Tutaj widać, że tło nie jest omalowane zbyt dokładnie, ale tym się nie przejmuję, dlatego że po kolejnych zabiegach i tak nie będzie tego widać. Teraz ochlapuję deskę białą farbą, a po jej wyschnięciu zabezpieczam pracę lakierem. Z tyłu deski odbijam wzór z szablonu i ja postanowiłam zrobić to korzystając z pasty Glaze. Mam ją w kolorze białym perłowym. Ta pasta jest fajna dlatego, że idealnie dopasowuje się do koloru tła, po prostu staje się półprzeźroczysta, więc nie trzeba się martwić o to, czy dobierzemy dobrze kolor, czy mamy w domu pastę w odpowiednim kolorze. Ona sama wie, jak ma wyglądać. Po wyschnięciu pasty i zabezpieczeniu deski lakierem na całą pracę nakładam patynę. Nanoszę jej sporo, następnie nadmiar usuwam ręcznikiem papierowym i już na sam koniec taką prawie suchą gąbeczką podkreślam brzegi deski.
Deskę zabezpieczam lakierem matowym i ja nakładam go gąbeczką, dlatego że bardzo lubię ten efekt końcowy, jaki daje ta metoda. Praca po prostu ma taką delikatną strukturkę. Na oczy zajączka nakładam jeszcze lakier 3D, który sprawi, że będą pięknie błyszczały. Bok deski oklejam taką ozdobną taśmą. Przycinam sobie tą taśmę na równo i delikatnie opalam, żeby mi się tam nic nie pruło. I klejem na gorąco przyklejam do deseczki. Przez otwór w desce widać to, co jest przyklejone z tyłu, więc muszę go jakoś zamaskować. Kombinowałam z różnymi dekoracjami. Ostatecznie zdecydowałam się na przyklejenie takiego kwiatuszka wykonanego z żywicy. Jednak jest on taki nowy i czysty, więc żeby dopasować go do pracy, nałożyłam na niego brązową pastę woskową.
Gotowa deseczka prezentuje się tak. Jak zawsze listę wszystkich użytych materiałów znajdziecie w opisie filmu. Od niedawna mój kanał ma opcję wspierania, więc gdybyście zechcieli to zrobić, będzie mi niezmiernie miło. Tymczasem bardzo Wam dziękuję za uwagę, którą mi dziś poświęciliście i jak zawsze zachęcam do subskrybowania mojego kanału.